Cześć dziewczyny, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj jest tak piękne słońce od samego rana, że postanowiłam włączyć kamerę i coś tam sobie do Was pogadać. I zawsze co rano piję mój pyszny sok świeżo wyciskany z pomarańczy i nie zdążyłam, mm, nie zdążyłam sobie go wypić rano, także dopijam. I dzisiaj przychodzę do Was z recenzją pędzli, z recenzją niedrogich pędzli i wydaje mi się, że pędzli dla każdego, na każdą kieszeń. Wiele razy w moich filmach pytałyście się mnie, jakie pędzle polecam, jakich pędzli używam. I tak, już mówię, ja nie używam drogich pędzli, bo ja nie potrzebuję drogich pędzli, nie robię profesjonalnie makijaży, nie zajmuję się tym, to nie jest mój zawód, ja nie maluję nikogo. Także te pędzle mogą być z tej średniej półki. Ja lubię pędzle z Hakuro, ja lubię pędzle właśnie z B H Cosmetics, które zaraz Wam pokażę. I to są, wydaje mi się, o, z Makeup Revolution też są fajne pędzle. I to są, mi się wydaje, pędzle tej średniej półki i dla mnie jak najbardziej ok. No i tak, dzisiaj przychodzę z recenzją właśnie pędzli B H Cosmetics i to jest um, ta kolekcja Signature, czyli ta podstawowa, ta taka um, klasyczna, mogę powiedzieć. I tu znajdziemy w tym zestawie czternaście pędzli. Zobaczcie, one znajdują się w takiej przepięknej tubie ze skórki. Oczywiście to jest, nie jest naturalna skóra, to jest ekoskóra. No fantastyczna jest ta tuba. I ona jest tu odpinana na guziczki i już Wam pokazuję. Tadam! Piękne, prawda? Świetnie to, świetnie to jest w ogóle wykonane. To jest bardzo stabilne, bardzo porządne. I to etui jest świetne, żebyśmy mogły, nie wiem, sobie przewozić nasze pędzle, żeby to włosie nam się na boki nie powykrzywiało. I też to etui jest świetne do tego, żeby w ogóle przechowywać na toaletce te, te pędzle, one nie będą nam się walały. Zobaczcie, takie naprawdę takie stojaki na pędzle potrafią być drogie. Ja widziałam nawet po pięćdziesiąt złotych takie stojaki, także wydaje mi się, że super zestaw. I już Wam mówię, jaka była cena. Cena była chyba sto dziesięć złotych tego całego zestawu razem z tą tubą. Tutaj jest czternaście pędzli. Są pędzle zarówno do makijażu twarzy, jak i oczu. Wydaje mi się, że ta cena za tyle pędzli i w dodatku za tą tubę to jest moim zdaniem fajna cena, naprawdę fajna cena. Porównując ten zestaw z zestawem pędzli Hakuro, które no na pewno byłyby droższe, bo tam chyba czternaście pędzli, ten zestaw kosztuje dwieście parę złotych, a naprawdę jakość tych pędzli jest wręcz identyczna jak właśnie Hakuro, bo mam kilka pędzli Hakuro, już sobie je porównywałam i naprawdę te pędzle są mięciusieńkie, no są... Hmm. Ale okej, może przejdźmy po kolei do omawiania tych pędzli, co każdy pędzel robi, jakie ma przeznaczenie, jak wygląda. Pierwszy pędzel, jedyneczka, to jest pędzel do pudru. Jak widzicie, on nie jest duży, ja bym wolała trochę większy pędzel, gdzieś, nie wiem, może taki.
Także on by był chyba, mi się wydaje, lepszy, ale ten jest też fajny do przypudrowania, na przykład tu sobie strefy T, czy brody, czy tutaj nosa. Wydaje mi się, że też będzie fajny, bardzo miękki, no cudo, po prostu cudo. Kolejny pędzel to jest taki, to jest tak, dwójeczka, tak. To jest taki ścięty pędzelek i on ma swoje przeznaczenie do konturowania twarzy. Czyli tutaj wiecie, do wykonturowania sobie ładnie policzków. Wydaje mi się, że fajny. Ja nie używałam jeszcze takiego ściętego pędzla, szczerze Wam powiem, do konturowania. Miałam taki ścięty pędzel do podkładu, ale będę sobie go używać, będę sobie go testować. Myślę, że będzie też ok. Kolejny pędzel, trójeczka. To jest taki okrągły pędzelek. No nie wiem, w sumie wiecie co? Zastanawiam się, jakie będzie jego przeznaczenie. No nie wiem, on może być zarówno do nakładania różu, bronzera, no nie wiem, do konturowania też nie byłby zły. Zobaczcie, tutaj sobie wykonturować. Byłby nawet dobry też do podkładu, dałby radę. Także to jest taki wielofunkcyjny pędzelek. E, idziemy dalej, czwóreczka. Hmm, czwóreczkę mamy tu. E, czwóreczka to jest w ogóle mój absolutny ulubieniec. Ja chciałam taki pędzelek, zobaczcie, taki, no to jest taki mniejszy. Pędzelek do nakładania rozświetlacza. Zobaczcie, możecie precyzyjnie tutaj sobie na szczyty kości policzkowych, tutaj na skronie, na środek nosa. Świetny pędzelek, naprawdę super. Piąteczka, to jest pędzel do różu, to jest taki, widzicie, mniejszy pędzel ścięty. Możecie sobie nakładać róż, ale też bronzer. Dałybyście radę na- nałożyć też rozświetlacz, wykonturować twarz, także naprawdę ten zestaw jest wielo, wielofunkcyjny. No i to była już cała piątka do makijażu twarzy. Jak widzicie, te pędzle są naprawdę wielofunkcyjne i świetne. Naprawdę to jest strzał w dziesiątkę. I teraz zostało nam dziewięć pędzli do makijażu oczu, osiem, odliczając tą spiralkę. No i jedziemy. Tutaj oczywiście ta spiralka, to możecie sobie ją używać do brwi. Pierwszy pędzel do makijażu oczu to jest mój ulubieniec, to jest pędzel do konturowania. Jak widzicie, on jest idealny, on fajnie pracuje, on pięknie Wam rozetrze cień, jest bardzo miękki, bardzo elastyczny, świetny, po prostu świetny. Kolejny pędzel to jest taki płaski, języczkowy pędzelek do nakładania korektora pod oczami. Bądź, no nie wiem, może być też od biedy do nakładania cieni na całą powiekę. Kolejny pędzelek, czyli jakby jego mniejszy brat, widzicie, one są podobne. Moim zdaniem powinien tu być jeszcze jeden do blendowania. No ale okej, jak są takie dwa, ten jest większy, ten jest mniejszy, one są identyczne. Też do korektora, do jakichś, yy, zakorektowania jakichś niedoskonałości na twarzy może być dobry. Tutaj mamy pędzelek skośny do malowania brwi bądź nakładania kreski eyelinerem, też super. Tutaj mamy taki malutki pędzeleczek do nakładania cienia w wewnętrznym kąciku oka.
Tutaj jest y, też świetny pędzelek, taki precyzyjny pędzelek do nakładania sobie wewnętrznej y, krawędzi oka cienia ciemniejszego. Świetny pędzelek, chciałam mieć taki. Co tutaj jest jeszcze? O, tutaj mamy znowu pędzelek taki mniejszy, języczkowy i ja sobie go będę używać do nakładania cienia tutaj na dolną powiekę lub na linię wodną, też będzie super. No i ostatni pędzelek to ten malutki pędzeleczek do nakładania eyelinera. Tutaj kreski na górze. Chciałam też ten pędzelek, on jest tak bardzo fajnie wygięty, bardzo wygodnie się będzie i precyzyjnie malować kreskę na górnej powiece. I co? To wszystko. To były wszystkie pędzle. Zobaczcie. No moim zdaniem ten zestaw jest świetny, jest wielofunkcyjny. Teraz jak Wam omawiałam te pędzle, to przypomniało mi się, że nie powiedziałam Wam, jak są wykonane te pędzle, także no obudź się. Jest rano, przepraszam Was bardzo, ale mm, nie mogę się dzisiaj obudzić. Dobra, może wezmę jeden pędzel do makijażu twarzy, jeden pędzel do makijażu oczu. Te pędzle są wykonane z włosia syntetycznego. To nie jest naturalne włosie, jak dla mnie okej. Jeśli te y, syntetyczne pędzle są bardzo delikatne, nie mamy my uczucia, jakbyśmy się po prostu malowały szczotą, która nas drapie, która jest niekomfortowa i która źle rozprowadza produkt, to jak dla mnie może być włosie syntetyczne. Te pędzle jest, są bardzo mięciutkie, są idealne. Tutaj mamy ten trzonek plastikowy, on jest taki śliski, nie wiem, ale wygodnie się go trzyma, one są bardzo fajnie wyważone, nic się tutaj z nimi nie dzieje. Myślę, że to jest jakieś tam farbowane chyba na biało. Tutaj mamy tą skówkę złotą, ona też jest porządnie wykonana, nic z tych tutaj, nic z tych pędzli się nie sypie, także jak na cenę to jakość jest bardzo fajna moim zdaniem. I tutaj podoba mi się, że na każdym pędzlu, nie wiem czy mój, moja kamera to odda, mam nadzieję, o, na każdym pędzlu jest logo firmy oraz numerek, także to jest też bardzo pomocne. No i co? Moim zdaniem to jest świetny zestaw. W dodatku ta tuba jest idealna, zobaczcie. Możecie je zamknąć, możecie je fajnie przechowywać, fajnie przewozić. Dajcie mi koniecznie znać, czy lubicie te pędzle, czy macie te pędzle B H Cosmetics. Jestem bardzo ciekawa i co o nich sądzicie. Wiem, że ta firma ma jeszcze jedną kolekcję taką kolorową, że każdy trzonek pędzla ma jakiś tam kolor, także dajcie znać, czy je używacie. Napiszcie mi cokolwiek o nich, jeśli wiecie, a może Wam się nie sprawdziły, może Wam się po miesiącu rozkleiły, także jestem bardzo, bardzo ciekawa. I dajcie mi jeszcze znać, czy chcecie, żebym przed kamerą zrobiła test tych pędzli, czyli malowała się nimi i po prostu dzieliła się pierwszym wrażeniem, jak mi się nakłada produkt tymi pędzlami. Dajcie znać, to nagram taki makijaż. To co, żegnam się z Wami, dzięki Wam bardzo za oglądanie, do następnych filmów, dajcie koniecznie kciuka do góry, jeśli ta recenzja Wam się podobała, do następnych filmików, pa pa!